Po co szamanom pióra i jak możemy używać piór, aby czuć się lepiej? Pióra symbolizują w szamanizmie żywioł powietrza. Najczęściej są one używane do czesania naszego pola elektrycznego, tej niewidzialnej części naszego ciała. W takiej podstawowej wersji każdy może z tej techniki skorzystać. Fajnie odpalić sobie świecę, zapalić kadzidło, wziąć pióro, myślę, że naturalne, jednak następnie przeczesujemy swoje pole energetyczne w kierunku w dół, do stóp, tak jakbyśmy czesali się w powietrzu, nad ciałem, nie musimy go wcale dotykać. Część osób może w pewnych miejscach odczuć gęstość, taką trudność z przejeżdżaniem tym piórem. W tamtym miejscu możemy więcej pomachać, powachlować to miejsce tak, żeby tą energię rozrzedzić, żeby można było ją usunąć. To bardzo prosta praktyka, relaksująca, pozwalająca pozbyć się obcych energii, brudnych energii, które możemy złapać wszędzie, na ulicy, idąc klatką schodową, w różnych miejscach, tak jak, słuchajcie, brudzą się nasze buty, tak i brudzi się nasza aura, nasze pole energetyczne. Dajcie znać, jeśli spróbujecie, jakie macie odczucia, jak to wpływa na Was.